Autorka powieści obyczajowej Syzyfowe życie, tłumaczka, działaczka narodowa, kierowniczka Szkoły Powszechnej, senatorka drugiej R P, czyli Józefa Szebeko. Józefa urodziła się drugiego listopada tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku w miejscowości Bokowoje w guberni chersońskiej. Edukację odebrała w domu. Od najmłodszych lat wykazywała zainteresowanie językami, a także literaturą. Biegle opanowała trzy języki: francuski, norweski i duński. Od tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku w Warszawie pracowała jako tłumaczka. W tysiąc dziewięćset ósmym roku zaczęła kierować szkołą powszechną przy ulicy Hożej, do której uczęszczało około dwustu dzieci. W trakcie dwudziestolecia międzywojennego była także publicystką i pisała do Rzeczpospolitej. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wspólnie z Gabrielą Balicką i Zofią Sokolnicką założyła Narodową Organizację Kobiet. W wyborach w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku uzyskuje mandat senatorki. Weszła do klubu parlamentarnego Związku Ludowo-Narodowego, a także została sekretarzem Komisji Kultury i Oświaty. W tym samym roku otwiera Radę Narodową Polek i staje na jej czele. Jest także członkinią Międzynarodowej Rady Kobiet związanej ze Stronnictwem Narodowym. W czasie wojny mieszkała w Warszawie. Powstanie zastaje ją na Ochocie. Wkrótce przez Zieleniak wychodzi z miasta razem z ludnością cywilną. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku dociera do majątku swojego brata w Głogowcu koło Kutna, gdzie zmarła piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i została pochowana na miejscowym cmentarzu w grobowcu rodzinnym Zalewskich.